Dzień dobry, z tej strony Babka Bronka. Niedziela je, moi drodzy, a ja dzisiaj takie śniadanko mam podobne jak jakiś czas temu, moi drodzy, galareta wczoraj żem zrobiła, moi drodzy, poczekajcie tutaj, bo ja tu mam burdel na kółkach, bo ja jeszcze jestem w tym remoncie, bo jutro przyjdą fachowcy szafę składać, a tu pod stołem jest pięć worków z ciuchami, jo. Czekajcie, moi drodzy, ja sobie przygotuję tutaj, zaraz do was wrócę. Taki chlebek sobie zrobiłam, trochę masełka. Galareta, jo, moi drodzy, zobaczcie, jaka ładna galareta. To takie resztki już były na dnie w garnku. Jo, jo, moi drodzy, zobaczcie, jak się fajnie ściągnęła, jo. Musiałam trochę jej dopomóc, moi drodzy, bo to mięso z tym wywarem było za gęste jednak i jednak musiałam jej trochę dopomóc, ale teraz takie słoiki wsadziłam do lodówki, moi drodzy. Kilka takich słoików, chyba 15 się narobiło. Zobaczcie, taka ładna galareta, taka kolagen. Jo, mięsa tutaj będzie mało, ponieważ dolałam do tej grapy do pełna wody wczoraj, jak wróciłam z takich występów, moi drodzy, bo my byli z Emilką, gdzie my tutaj mieli napisane? Ergo Arena, takie właśnie były tam zawody, takie występy chłopców młodocianych, którzy skakali na takich przeszkodach, na motorach, rowerach i nie tylko, tam chyba jeszcze na hulajnogach, to były takie występy, zawody, takie właśnie dla nich, żeby oni się pokazali, moi drodzy. Powiem wam szczerze, że na pewno coś tam na YouTubie wam wyskoczy, ale jeszcze nie miałam się siły za to zabrać, bo mam trochę materiałów na telefonie, trochę na aparacie i może takiego jednego shorta wstawię po śniadaniu, a później, jak będę miała trochę czasu, dzisiaj to chyba nie, bo my z Emilką będziemy szli do kościoła i jo, moi drodzy, do kościoła będziemy szli na 11. A później jak wrócę, to będę musiała ten. Oj, czekaj, te dwa widelce. Emilka jeszcze śpi. A jak wrócę, to wtedy jeszcze muszę tutaj dokończyć tam szpachlowanie ściany i przed spaniem ją będę musiała przemalować, bo jutro przyjdą fachowcy szafa składać, żeby już zrobić ten porządek po tym całym tutaj remoncie tej podłogi. Jo. No dobra, moi drodzy, teraz się właśnie zauważyłam, że nie mam octu. Octu nie kupiłam.
I się chyba ocet skończył. A nie, jeszcze został mi się ten taki jabłkowy, co ja kiedyś robiłam. O, zobacz tak. On chyba ma z 4 lata. Jo. Z 4 lata, ale to nie jest to samo, co spirytusowy. No dobra. Czekaj, to co ja tu jeszcze miałam wziąć? A tu Kaszuby lecą w tym, w radio. Ale oni mnie denerwują, te Kaszuby. Bo oni śpiewają po niemiecku. Jo. Bo przed chwilą śpiewała ta. Czekaj, to kurde, tutaj nic nie widać. Moi drodzy, przed chwilą śpiewała taka kobieta „Ich liebe Danzig”. Jo. No. I babka się zdenerwowała trochę. Leci, leci film, jo. Dobra, moi drodzy, ja nie będę wam zawracała gitary za bardzo, bo ja wiem, że te filmiki to ten. O, dobra. O, te filmiki to takie nudne trochę babki Bronki, jo, ale babka Bronka i tak się pokazuje i pokazuje, że mam burdel na kółkach i się w ogóle tym nie będę przejmowała, a dzisiaj pierwszego moja siostra ma urodziny. Jo, trzeba będzie do niej zadzwonić zaraz, albo jak z Emilką będziemy szli do kościoła. Jo, my dzisiaj do kościoła idziemy. Oj, cały czas mnie plecy bolą, bo sobie w piątek coś załatwiłam. Chwilę z Emilką tam potańczyłam, tak dla żartów w piątek po pracy, ale powiem szczerze, że tylko chwilę, tylko tak dla wygłupów, tam takie zrobili, takie wygłupy na YouTubie, TikToku i Facebooku, ale cały czas mnie te plecy bolą. I wczoraj, moi drodzy, byłam na tym występie. Kolega taki z pracy, mówiłam, nie, kiedyś, kolega z pracy zaprosił nas i my żem wczoraj pojechali do Sopotu. Przyjechali po nas, nas przywieźli, odwieźli, znaczy tam zawieźli, odwieźli. I bardzo sympatycznie było, ale to była późna godzina i to tak trochę już zmęczeni byli wszystkie i Emilcia była bardzo zmęczona, bo sobie tam coś nakrawiła u mnie w nocy, bo oglądała telewizję, nic nie wiedziałam i tak to właśnie wyszło, moi drodzy. Jo. I tutaj tak przeglądam, bo tu mam trochę takich materiałów różnych. No troszkę takich. No ten aparat tak fajnie ściąga. To na pewno będzie troszeczkę lepiej jak na tym telefonie, ale tam to nie trzeba dużo tam, moi drodzy. Kilka zdjęć i kilka filmików, bo to bardzo ciekawe rzeczy były i powiem szczerze, że tam dużo takich chłopców się przewracało, jak już pod koniec skakało, to oni się przewracali na tych hulajnogach, rowerach, ale na motorze jeszcze nie widziałam ani na quadzie. Jeden nawet miał taki skuter śmieszny i to chyba jakiś góral musiał być. Jo, to może być. No dobra, bo teraz już się zaczyna robić nudno. Babka Bronka już frandzoli. Także co chciałam powiedzieć. Jestem w remoncie.
Bo tak już byśmy mieli w weekend posprzątane, ale jeszcze czeka tutaj troszeczkę w pokoju roboty dla fachowców na cały poniedziałek, włącznie z szafą, a z szafą to będzie tam taka trochę zabawa będzie. Bo ona będzie całkowicie inaczej ustawiona, odwrotnie jakby i tam jeszcze gniazdko mają jedno zamontować i przełącznik do prądu przesunąć w bok parę centymetrów. Jakieś półki chyba będą, jakieś tam półki będą jeszcze montować i karnisz będą przewieszać, bo będą zmieniać otwory po prostu w tym karniszu, w innym miejscu będzie. I moi drodzy, i zobacz ta, to jest ta galareta. To jest taki, moi drodzy, to jest zylc po kociewsku, moi drodzy. Nie ma lepszego. A tym razem do tej grapy, gdzie miałam tam dolane wody, bo dałam jeszcze żelatyny. Fajnie wyszło. Teraz jak schłodzę trochę, zdąży się stężyć, to do kościoła wezmę chyba plecak, bo jeszcze po drodze bym ocet kupiła, jak będziemy wracać. I zalatanemu tacie zaniosę, temu od tych grzybów se wpisz tam, zalatany tata od grzybów, moi drodzy, jak go spotkam. Jak nie wyjechał, to pewnie go spotkam, bo jego synek tam będzie miał komunię w maju. A my tak w sumie idziemy nie do swojego kościoła, bo swój mamy bliżej. Musimy iść jakieś 3 kilometry, moi drodzy, bo chcemy zrobić sobie spacer, bo później jak ja wrócę, to muszę Emilkę przygotować do szkoły i w pokoju tam oczywiście tak poświęcić, no pewnie tam z dobra godzina albo dwie, bo to jeszcze to malowanie, tam takie ścianki, tam gdzie będzie szafa i nie tylko, tak odświeżyć, tak punktowo trzeba. No i tak to właśnie wygląda. Taka jest nasza niedziela. Na dworzu nie jest za ciepło. Nie. Moi drodzy, i ja wczoraj dorzuciłam trochę tutaj, bo córka ostatnio powiedziała, że galareta była tylko dobra ta taka, co ja zrobiłam z tej takiej naturalnej, zalałam żelatyny, to jeszcze miała taki smak. A te inne to już takie byli, co ja dolewałam wody i żelatyny dokładałam, to one już były takie bardziej wodniste i tam było oczywiście fajne mięsko, wszystko było, ale już tego smaku nie było. I ja wczoraj jeszcze pod koniec tutaj, jak tą żelatynę mieszałam, jak wróciłam w nocy, moi drodzy, to jeszcze dałam takie 3 stołowe na tą dużą grapę, 7 litrów, dałam soli, i tam już wcześniej był pieprz tego, żadnej cebuli, nic nie, żeby nie skwaśniało.
Zobaczymy, jak pójdzie. Na razie Pójdziemy na tą mniejszą górkę.
I powiem wam tak, co ja dałam tym razem.
Fajnie jest tak.
Dwie golonki, które tam później trochę sobie tam pokrajałam, jak się ugotowały, tak żeby posmakować. Ale całe dwie golonki poszły oskubane do tej grapy i tam jeszcze były dwa szpondery i one też tak się gotowały.
Ale biało jest.
Bo chciałam, żeby troszeczkę tego tłuszczyku puściło, a szponder tak akurat taki był taki tłuściejszy i też smak daje inny. Jo.
Chociaż że śniegu nie ma wokoło.
Tyle co widzimy, to jest. No, przyjechaliśmy z Gdańska.
No.
No i Na zjazdy.
Jeszcze raz.
Ogólnie jesteśmy pierwszy raz tutaj, no.
Zylc u babki Bronki. Super sprawa.
A na czym pan jeździ?
Babka Bronka teraz dzisiaj będzie szczęśliwa.
Pierwszy raz będę w ogóle zjeżdżać, to muszę chyba tak.
Tego chlebka tylko nie mogę za dużo jeść. Nie mam zdrowia. A co ja chciałam wam jeszcze pokazać? Tutaj właśnie mam ten statyw taki i tą kamerkę do tych filmów takich właśnie na basenie czy na jeziorze do nurkowania. Już mam przygotowaną, mam naładowaną. Kupiłam nową kartę i o, moi drodzy, i jak będziemy z Emilką mieli czas, pojedziemy sobie, która będziemy jeździć na basen oczywiście po szkole, ale to trochę będę sama jeździła, trochę będzie Emilka ze mną jeździła, bo Emilka teraz do szkoły. Dlatego mam te dwa karnety, taki jeden dla siebie i jeden taki podwójny, ulgowy, co my z Emilcią będziemy jeździć. Jo, ale to jeszcze zobaczymy. Fajnie by było, teraz się też już ciepło robi. Zawsze to jakaś odskocznia, bo moja waga się zatrzymała. Zgubiłam 6 kg i tak się zatrzymałam na 100 kg, na 100 kg, moi drodzy, i znaczy jestem trochę zadowolona, jo, bo jak się pływa, to nawet jak się nie chudnie, to inaczej tutaj człowiek wygląda i inaczej się czuje, bo ma... Każdy mięsień pracuje przy tym pływaniu, to jest bardzo ważne, jo, jo. No, co tam chciałam jeszcze powiedzieć, już będę kończyła. Tutaj mi zmywarka gra, a tu Kaszuby śpiewają. Moi drodzy, chciałam wam powiedzieć, że wczoraj jak byłam na tych występach, to mój kolega tak się tam żarty, żarty żartami, no i tam coś napomknąłam o babce Bronce, no i teraz mój kolega powiedział, że on zobaczy, co to jest ta babka Bronka, także już tak ten, śmiesznie trochę się robi, ale dobra, tam prędzej czy później i tak by zobaczył babkę Bronkę, bo w pracy już i tak, tam niektórzy nieraz coś tam sobie śmieją, gadają, ale on tam nie wiedział za bardzo, o co chodzi, no ale jak ja mu tłumaczyłam, że babka Bronka to jest dla jaj. Jo, to tylko tak wszystko dla jaj, moi drodzy, ale oczywiście też czasami takie są rzeczy poważne, jak w lesie jestem, coś tam opowiadam, albo jak na akordeonie, kiedyś tam coś próbowałam. Jeszcze wrócę do tych instrumentów, jeszcze wrócę, ale Muszę się tak zebrać i może w tym roku troszeczkę poświęcić na akordeon czasu i kilka utworów innych gdzieś tam sobie rozpisać, żeby tam troszeczkę doszło innych utworów, żeby było tak ciekawie, bo tak to później ludzie patrzą, że cały czas te same utwory. Bo ja raz zagram tak, raz tak, bo ja nie ćwiczę, bo tutaj tak troszeczkę dziwnie w tych blokach już z tymi ćwiczeniami mi się odechciało.
Utrzymują przez co najmniej 24 godziny. Bywa, że choroba rozwija się A jej symptomy narastają z czasem.
Dobra, tata.
Najczęstsze pierwsze objawy to zaburzenia widzenia, a także
Tutaj jakieś takie jabłka naturalne.
Czucia i Równowagi.
Miałam w słoikach. Robiłam ten ocet i mówię, to z 4 lata temu. Dobry, dobry wyszedł. On taki mocny, intensywny jest. To jest dobre na żołądek, taki jabłkowy. Jo. No dobra. Nie będę wam gitary zawracała przy niedzieli. Jo, moi drodzy, życzę wam udanej niedzieli, moi drodzy. No i ja teraz tylko nie wiem, kiedy ja wstawię ten filmik. No nie wiem. Muszę się zastanowić, czy to w ogóle wstawić dzisiaj, czy może go za jakiś czas, czy co. No ale już tak nagrałam wstępnie. Jeżeli tam się ten głos nagra tutaj, z tymi mikrofonami się połączył, to wstawię, a jeżeli się nie nagra, to ewentualnie tylko tam wykorzystam ten materiał do jakiejś rolki albo do jakiegoś tam shorta, coś takiego i tyle. Jo, moi drodzy, nie przedłużam, zobacz tak. Galareta, jo, moi drodzy, czyli jeszcze raz. Galareta babki Bronki po kociewsku je najlepsza. Nie od Kaszubów, nie, moi drodzy, bo Kaszuby mają świnie, wszystkie mają o połowę mniejsze, moi drodzy. I uważajta, uważajta, bo nie wiadomo, czy to jest zdrowe, moi drodzy, jo, czy to badane w ogóle, jo. Ale babka Bronka, powiem wam tak, tutaj są warunki, jakie są, takie są, burdel dookoła może nie, ale jeżeli chodzi o kuchnię, tam wszystko, sanepid tego był i sprawdzał i powiedzieli, że bardzo czysto je, jo, moi drodzy, i bardzo zdrowo u babki Bronki. Panem Bogiem wyszło jak wyszło, moi drodzy, na spontanie. Trzymajcie się, do następnego, pa!